To i tak jedzie.
Jedzie, jedzie, okej, dziękujemy.
Ojej.
Uuu.
O, ja nie wiem, czy to jest rozsądne się ścigać w górę.
Uuu. A patrz, tu jeszcze można było z tego kamlota wyskoczyć. Ej. Ej, idę spróbować to. Ej, no z góry to, z dołu to wygląda, nie?
Nie, ten pierwszy jest fajny.
Pomachaj nam!
Ej!
Ten pierwszy jest fajny.
Nie, to musiałoby być szybciej. Huh. Rozgrzeweczka. Nie. Jedzie czy nie jedzie? Jedzie. Jakby się wyjebał, byłoby fajnie, nie?
Te, ale to jest świetne. Normalnie właśnie sobie stąpają tak do zdjątka i teraz mandacik <laughs> proszę.
Mi też się nie chce, ale nie lubię za bardzo schodów.